Dzięki Fundacji Mam Marzenie zespół Toccata ze Szkoły Podstawowej w Pogwizdowie miał zaszczyt zaśpiewać dla Laury księżniczki Cieszyńskiej.
Teraz ponownie zaśpiewamy z wielką przyjemnością na koncercie w Hażlachu dla Kubusia,
na który serdecznie zapraszamy! Miłość rośnie wokół nas, spokojną, jasną noc. Nareszcie świat zaczyna w zgodzie żyć, magiczną czując moc.
Zapraszam wszystkich do zapoznania się z gminą Hażlach oraz przekonania się, dlaczego warto spełniać marzenia.
Myślę, że spełniać marzenie to jest wielka radość i przyjemność, dlatego cieszę się ogromnie, że po raz kolejny mogę uczestniczyć w tej akcji, w koncercie, który właśnie pozwoli kolejnemu dziecku dotkniętym, które jest dotknięte chorobą, spełnić marzenie.
Pomaganie dzieciom, które takiej pomocy potrzebują, świadczy także o tym, czy ktoś jest po prostu przyzwoitym człowiekiem. Jak mówi profesor Bartoszewski, warto być przyzwoitym i warto pomagać innym.
Pomagać warto przede wszystkim dlatego, że jesteśmy ludźmi. Pomagać warto zwłaszcza w przedsięwzięciach dobrych i godziwych. Wszystkim tym, którym nie poszczęściło się w życiu, dla których los okazał się czasami okrutny, warto pomagać.
Spełnianie dziecięcych marzeń powinno być zadaniem nas, dorosłych. Poprzez spełnianie dziecięcych fantazji, pragnień dajemy im wiarę we własne siły i inspirację do nowych wyzwań. Spełniając dziecięce marzenia, walczymy o ich uśmiech, a ten powinien być dobrem dla nas wszystkich najważniejszym.
Dla mnie jedną z inspiracji do pracy w fundacjach, stowarzyszeniach charytatywnych, które pomagają potrzebującym, a szczególnie dzieciom, są słowa zaczerpnięte z mądrości hinduskiej. W martwych dłoniach niesiemy już tylko to, co daliśmy innym.
To, że robimy tego typu akcje, które po pierwsze pomagają osobom, szczególnie tym osobom chorym, a po drugie integrują społeczeństwo, które pomaga.
Dzisiaj spełniam marzenia wnuków, spełniam marzenia moich synów, już dorosłych, ale najważniejsze, spełnić czy pomóc w spełnieniu marzeń tym, którzy ich bardzo potrzebują. Tym, którzy są sami Pozbawieni pewnych możliwości, a przecież są wśród nas.
Pamiętamy, jak my otrzymywaliśmy prezenty, jak spełniały się nasze marzenia, kiedy z wypiekami na twarzy czekaliśmy na prezenty takie jak rower, komputer, jak wyjazd na kolonię. Teraz naszym małym udziałem możemy pomóc kolejnym pokoleniom, kolejnym dzieciom, młodzieży.
W tym przypadku mamy marzenie dziecka walczącego z chorobą i spełnienie tego marzenia powinno być światełkiem rozjaśniającym jego drogę. Kuba, wszyscy tu w Cieszynie jesteśmy z Tobą, wierzymy w Ciebie, trzymaj się.
Na pewno warto pomagać i trzeba pomagać sobie wzajemnie, bo dobro okazane komuś zawsze do człowieka wraca. I chociażby dlatego warto pomagać, żeby dobro otrzymać.
Złote słońce zdobi nam dzikie oczy, bujne lato wplata blask nasze włosy. Pogonimy za nim dal, bo nam młodość straci czar, jak wolny wiatr, co z nieba spadł. Rozsłonimy lata młode, kto nam tyle dał. Zaraźliwą ma urodę, wakacyjny szał. Chwytaj każdy dzień, każdej chwili cień, chwytaj każdy dzień, bo uleczy jak sen. Letnią nocą w rytmie fal bije serce, bo na spanie nocy żal, na nic więcej. Pocałunek ktoś mi skradł, znowu wicher z góry spadł i porwał mnie do nieba. Rozsłonimy lata młode, kto nam tyle dał. Zaraźliwą ma urodę, wakacyjny szał. Chwytaj każdy dzień, każdej chwili cień, chwytaj każdy dzień, bo uleci jak sen. Wypatruję nocą spadających gwiazd. Jeśli zdążę, szczęścia blask przyniosą nam do serca gniazd.
Lata młode, kto nam tyle dał? Zaraźliwą ma urodę, wakacyjny szał. Chwytaj każdy dzień, w każdej chwili cień. Chwytaj każdy dzień, w każdej chwili cień. Chwytaj każdy dzień.
Kochani Państwo, dnia 2 czerwca w gminie Hażlach odbędzie się koncert pod tytułem Hażlach spełnia marzenia Kubusia. W programie przewidujemy liczne atrakcje, koncerty m.in. Conrado Janes, Alternative Pink Floyd, Cheers, Toccata, Nadolzianie i inni. Do tego pokazy, licytacje, bogata baza gastronomiczna, liczne atrakcje zarówno dla najmłodszych, jak i starszych uczestników koncertu. Po koncercie odbędzie się festyn, na którym będzie przegrywać zespół Retro. Cały dochód z koncertu przeznaczamy na spełnienie marzenia Kubusia.
Na lądzie, gdy rozglądasz się lądując, chcesz wszystko mieć na własność, nawet głaz. A ja wiem, że ten głaz ma także duszę, imię ma i zaklęty w sobie czas. Ty myślisz, że są ludźmi tylko ludzie, których ludźmi nazywać chce twój świat. Lecz jeśli pójdziesz tropem moich braci, dowiesz się największych prawd, najświętszych prawd. Czy wiesz, czemu wilk tak wyje w księżycową noc? I czemu ryś tak zęby szczerzy rad? Czy powtórzysz tę melodię, co z gór płyną? Barwy, które kolorowy niesie wiatr. Barwy, które kolorowy niesie wiatr. Biegnij za mną, leśny Szlakiem. Spróbujmy jagód pełnych słońca dni. Zanurzmy się w tych skarbach niezmierzonych. I choć raz o ich cenach nie mów mi. Lewa jest mą siostrą, strumień bratem, a każde żywe stworzeń to mój dług. Jesteśmy połączonym sobą światem, a natura ten krąg życia wprawia w ruch. Do gór każdy czegoś się pnie, skąd to wiedzieć masz, co rozcinasz je. Tobie, tak się zmierza księżycową noc, lecz ludziom wszelkich ras i wszelkich wiar, płonący te melodie, co z gór płyną, barwy, które kolorowy niesie wiatr. Możesz zdobyć świat, lecz to będzie tylko świat.